Salon nazywa się Aura. Przede wszystkim skierowany jest dla pań, które leczą się tutaj na terenie szpitala i osób, które ambulatoryjnie, czyli dojeżdżają na chemio bądź radioterapię, dla osób, które mieszkają tutaj w hoteliku po jednej stronie szpitala i po drugiej stronie szpitala. Oczywiście osoby z zewnątrz też są mile widziane, ponieważ jest to salon, który świadczy usługi dla wszystkich, tak? Pań, panów, osób chorych i nie tylko. Przede wszystkim będzie dobór peruk, opracowanie tej peruki, czyli dostrzyżenie, dobranie do kształtu twarzy, tak do kształtu głowy, bo z peruką możemy robić wszystko, tak? To nie jest tak, że ubieramy ją i po prostu tak jak ona jest zrobiona, tak zostaje. Tego w innych salonach, prócz jakichś tam specjalistycznych, które produkują peruki, nie ma. Będziemy zajmowały się też mikropigmentacją otoczki brodawki dla kobiet po mastektomii, czyli to jest operacja odtwórcza piersi i ta pierś po prostu nie ma brodawki. Ja jestem w stanie to wypigmentować, tak? Poprzez makijaż trwały, makijaż permanentny, nazywa się to, jeżeli chodzi o pierś, mikropigmentacja otoczki brodawki, tak? Także możemy też tutaj to zrobić. Możemy wypigmentować brwi, możemy wypigmentować imitację rzęsek, tak? Czyli takie kropeczki gdzieś tam w rzęsach. Możemy wypigmentować usta, no to w zależności, bo są bardzo różne zmiany na skórze, tak? I to, co ktoś będzie potrzebował, to będziemy wtedy indywidualnie dobierały dla każdej osoby, tak? Oczywiście mamy odsprzedaż kosmetyków potrzebnych podczas leczenia, czyli preparat, który wspomaga wzrost rzęs i brwi, specjalnie do tego przeznaczony, skierowany dla pań po chemio i radioterapii, nie tylko, ale przede wszystkim dla nich jest opracowany. Preparaty wzmacniające skórę, preparaty wzmacniające paznokcie, ponieważ podczas leczenia bardzo często wkrada się grzybica. Ja jestem w stanie pobrać też materiał, dać do laboratorium, możemy wtedy zaradzić temu problemowi poprzez odbudowę specjalnymi preparatami bądź odżywianie tych miejsc zmienionych chorobowo.